Pierwszy parapecik mamy zamontowany. Montujemy z płytki. Jest to gres szkliwiony, nadaje się na zewnątrz, kleimy go na klej na zewnątrz. Pomysł taki, powiem Wam szczerze, Stasiu se zrobił tak w domu, naprawdę fajnie to wygląda i zdecydowaliśmy, że zrobimy tutaj to samo. No i robimy tak wszędzie, nie? Płytkę można zawsze zmienić, nie wpuszczamy się tak jak z zwykłymi parapetami w elewację. Później przy wymianie parapetów trzeba po prostu rwać co, zaprawiać, zawsze jakieś ślady zostają. Tutaj wystarczy, znudzi nam się, odbijamy płytkę, skuwamy, kładziemy nową i po problemie. No i tak, mamy płyteczkę dociętą. Przemaluję sobie to, co wystaje. Nikt tam od dołu pewnie nie będzie zaglądał, ale dla świętego, może nie spokoju, tylko jak to się mówi, żeby spać z czystym sumieniem. O. <laughs> Nie robić lipy. Musimy docinać, niestety nie były akurat takie na wymiar 20 cm szerokości na 120 długie, ale kolor nam nie pasował w ogóle tutaj, także wybraliśmy te. One mają 40 na 25, także z długości ich docinamy. I tak, maluję to i tutaj to z przodu, prawda, tak żeby nam to ładnie pasowało z oknami. I od razu nawiązuję wzorem do deski, do okna, do deski, także możemy maznąć, ale niekoniecznie, bo druga dojdzie. Dobra, tu będziemy fugować. Także dobra, to mamy pomalowane. Odstawimy sobie na chwilkę. I teraz tak. Klej do glazury. Oczywiście na zewnątrz.
Nie wyjechać na nasze malowane. Oczywiście Wam to pokazuję, bo zaraz sobie weźmiemy, przemalujemy, żeby to wyschło. Tylko niestety muszę uciekać. Także Stasiu będzie to kończył. No i nie będzie okazji Wam tego pokazać, prawda? Kładziemy tu na sekundkę. Teraz tak, tam jeszcze puszczam silikon na łączenie, żeby nam się to ładnie uszczelniło. Op. Dogniatamy ładnie, żeby było szczelnie. Jeszcze tutaj poprawimy. Stasiu już docina następne. Także naprawdę fajnie się to komponuje z resztą. No i tak jak mówię, często z tą blachą jest jakiś problem. Najgorzej jak jeszcze są takie pokryte nie wiadomo czym, to nieraz potrafi odchodzić. No weź no Stasiu, przyłóż. Pozamazałem sobie te kreski. Do mnie.
W tą stronę. Jeszcze sobie. Kurde, wiesz, muszę.